Wow, dzisiaj gram w Minecrafta, ale mam dziesięć losowych pozytywnych efektów. Ja już trochę jakby co y, zebrałem rzeczy. Y, no bo y, ten, miałem jakiś problem i nie mogłem nagrywać dalej, więc nagrywam od początku. Co jest w ogóle? O! O! Co to za gówno mnie bije? Siłę mam, siłę mam chyba. Chcę wzrost serduszek. Należy mi się. Dobra, biorę tą rybę, no i uciekamy. Uf. Możecie zostawić suba i lajka, bo ja właśnie latam. Naszym celem jest oczywiście przejść Minecrafta. Zginę od tego? A, mam fire resistance. Mm. Ale nadal źle kopię pod wodą. Jak stąd wyjść? Dobra, wyszedłem stąd. Idziemy po krówki. Nawet łapką mogę zniszczyć. Dobra, jemy surową wołowinę. Teraz trzeba ogarnąć jakiś cave. Tylko nie wiem, co ja mam robić, bo ja tak średnio speedrunuję Minecrafta. W sensie to nie jest speedrun, po prostu przechodzimy z Minecrafta. Wow! Tu, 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 co to było? Creeper? No dawaj, zrób mi coś. Bałem się go trochę. Zabiłby mnie. Dobra, węgiel, węgiel, węgiel. Już się noc robi. Mhm, ale super. Dobra, teraz crafting trzeba. To i... Ja pierdzielę. Tak i tak. I mamy ulepszenia. Dobra, no jak na razie jest ok. Możemy sobie stąd wyjść na spokojnie.
Ui, ui, tu, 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 tu. A może przepalimy sobie to mięsko, to więcej tego będzie. Serduszek. Teraz mi się ta muzyka przypomina, jak tak rozwalam te moby, ale nieważne. Skąd on się tu wziął? Ej, tu, ale to fajnie wygląda. Szkoda, że nie mam oddychania pod wodą. Fajnie by było. Dobra. Tu, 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 tu. Tu, tu. O, ok. Ui, to jest mega satysfakcjonujące. Co to, że... Nie, to miedź. Ja pierdzielę, wydawało mi się, że to były diamenty. Ale bym się ucieszył. Żelazo, żelazo, żelazo. Dwa tylko, serio. Dobra. Nie, tu już nic nie ma, więc wracam chyba. Bo tu już nic nie ma. Tu jest miedź. Tu też jest miedź. Uuu. Dobra. Jemy. Życie, życie, życie. Od razu lepiej. Tu jeszcze poszukam. A nie, bo tu nic nie ma. Świetnie. Uuu. Okej. Więc y, to już możemy zabrać, to też. No to żelazo to później przepalimy, nic z tego nie zdobędę. Ale w sumie niepotrzebna mi jest żadna zbrojka, więc będzie łatwiej. O, tu może coś znajdę w tym cave'ie. Sorry. Yy. O, dobra, żelazo jest.
No i tyle, tu już nic więcej nie ma. Dobra, wychodzimy stąd. Jemy i idziemy. No nie wiem, co tu mówić, za łatwo jest. Au, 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 spokojnie, spokojnie, spokojnie. Co jest, on mnie nie może trafić. Nie żyjesz. Czekajcie, ile ja mam efektów? trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Wydawało mi się, że miałem dziesięć. Może jeden już się skończył. Bo miałem jeszcze coś z życiem związanego, pamiętam, ale nie pamiętam, o co tam chodziło. Jakby co, te wszystkie efekty są na poziomie dziesięć. Yy. Kurde, czego, co ja mam teraz znaleźć? Lawę trzeba na pewno znaleźć. Dawaj. Kurde, nie dał mi łopaty. Dobra, teraz trzeba przypalić ten, to żelazo trzeba. No co? Dobra. Więc tak, tak i zrobimy z tego wiaderko później. Tylko trzeba będzie jeszcze poszukać lawy. O, tam jest idealnie. Ja nigdy nie tworzyłem portali takich z lawy. Z wiadra i lawy. Ale może się jakoś uda. Bo ja nie gram ogólnie dużo w Minecraft. O, łóżeczko. Będzie. Ała, co to za gówno do mnie strzela? Kurde. Walka tytanów. Zabiję go? Kurde, nie zostałem perełki. Czemu? Mi się tylko wydaje, czy akurat teraz jest jakoś dużo mobów.
Dobra, mamy to. Uciekamy. Nie, to zostawię, to, to, to. Tu jeszcze trzeba... Tak, tak. Dobra, mamy to. Okej. Czekajcie, tylko jak się to kurde robiło. Czekajcie, pozbieram trochę ziemi. A może drewno będzie lepsze? Wezmę drewno. Kurde, no nie. Wypier... A. Ja pierdzielę. Dobra. E, teraz trzeba... No nie. No fuck. Tu wejść i... Ja nie mogę. Mówiłem, że to nie zawsze ułatwia ludzie. Ja pierpa... Ja nie mogę. Ja nie mogę. Muszę iść po kolejne wiaderko. Ja tego nie zrobię w tym odcinku, nie ma szans. Aha, no to jeszcze lepiej. Zniszczyłem sobie cały ten. Poczekajcie, jak tu będzie woda. Później tu naleję lawy. O. Nie, ja nie wiem w ogóle, jak to robić. Nie mam pojęcia.
Później sobie obejrzę jakiś poradnik y, speedrunnerów. Nie wiem. Na razie to będzie tylko na tyle z tego odcinka. Subskrybujcie i lajkujcie. Jutro prawdopodobnie kolejna część. Trzymajcie się i cześć.